Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Knauf Goldband, żydowska gipsowa modowa zaprawa tynkarska w twoim internecie. Słuchajcie, mam taki zwyczaj, w zasadzie już mi się stworzył, że jak wstaję rano, to mam jakieś takie zadanie do wykonania, jakąś opinię do zostawienia. Długi czas miałem tak, że zostawiałem dużo opinii i teraz już nie mam ochoty ich <laughs> zostawiać, po prostu mi się nie chce. Mogę się zgodzić jednocześnie nawet z wieloma opiniami i często to robię, ale nie w tym wypadku. Jest taki temat, co chodzi mi po głowie już od dłuższego czasu. Na początku myślałem, żeby te dwa tematy połączyć, a mianowicie chodzi mi o temat rasizmu i seksizmu, a w zasadzie takiego nowoczesnego, ukrytego rasizmu i ukrytego seksizmu. Ale stwierdziłem, że o rasizmie już kiedyś nagrywałem, nagram za jakiś czas, jak będzie jakaś podobna sytuacja, żeby to wyjaśnić na nowo, w nowym stylu. Natomiast dzisiaj się spotkałem z takim właśnie przykładem bardzo analogicznym do tego, co chciałem powiedzieć o rasizmie, tym ukrytym. To dzisiaj przeglądając sobie newsfeed na Instagramie, ostatnio rzadko wchodzę, ale akurat dzisiaj wszedłem, zobaczyłem, że Adidas dodał nowe zdjęcie reklamowe. Jak każdy pewnie dobrze wie, co to jest Adidas, firma robi ubrania sportowe. Na zdjęciu widoczna jest jakaś modelka, no ona ma tutaj dosyć dziwną stylizację. Na pierwszym planie prezentuje swoją nieogoloną nogę i do tego jest but Adidasa tutaj, prawda? I wiecie, o ile nie ma żadnego problemu z tym, żeby taka osoba, twórca robiła sobie takie zdjęcie w takiej stylizacji i prezentowała je przed swoimi widzami, którzy właśnie śledzą tę osobę i jej dokonania, jej poczynania, jej podejście do tego wszystkiego, to jest coś złego w Adidasie robiącym taką reklamę, dlatego że w momencie, nawet jeśli wiecie, to jest jakaś kolaboracja typu o, blogerzy robią zdjęcia dla Adidasa, swoje stylizacje, to pokazywanie takiego zdjęcia na profilu Adidasa, na, na Instagramie jest już formą reklamy. Na co ja chciałbym zwrócić uwagę, to nie na samo to zdjęcie, bo wiecie, oczywiście niezależnie od mojego podejścia do tej stylizacji, ta osoba ma prawo robić sobie takie zdjęcia i jakie tylko się jej podobają. Natomiast w wypadku Adidasa użycie tego typu rodzaju wciąż kontrowersji ma moim zdaniem charakter seksistowski. No i teraz bardzo prosto mogę to udowodnić, jeśli na tym zdjęciu, które tutaj pewnie widzicie, wam pokazałem, byłby mężczyzna z tak wystawioną nogą, owłosioną, z Adidasem, nie byłoby żadnego problemu, nikt by nie zwrócił na to uwagi. Ale ponieważ jest to kobieta, to to zdjęcie przykuwa bardzo dużo uwagę, bardzo dużo innych też kobiet komentuje, że im się to w ogóle nie podoba. I też bardzo dużo mężczyzn, wiecie, takie o fuj, coś tam, kobieta z owłosioną nogą. Natomiast ja zostawiłem swój komentarz, z którym, którym chciałem się z wami podzielić, że właśnie niezależnie od tego, że każdy może być kim chce i każdy może dążyć do tego, żeby być tym kim chce, zostawienie takiego typu symbolu z taką brzydką stylizacją, niepasującą moim zdaniem i zdaniem też wielu innych odbiorców, w moim odbiorze jest to taki clickbait i, i to seksistowski clickbait na zasadzie cycki kobiety, dlatego że one przykują uwagę mężczyzn, dlatego że inne kobiety wejdą, będą chciały zobaczyć, Na takiej zasadzie kompetytywnej trochę. Natomiast w tym wypadku jest dokładnie ta sama zasada, tylko z odwróconymi jakby emocjami, bo one są negatywne. E, to nie jest, nie, nie jest coś naśladownictwo, ewentualnie, wiecie, chęć skonsumowania, nie wiem jak to określić, tylko to jest właśnie krytyka. Tak jak wspomniałem, gdyby to był mężczyzna, nie byłoby tej krytyki, nie byłoby te, tej, tej kontrowersji, nie byłoby też tej reklamy, no bo Adidas działa po to, żeby zarabiać. Ta blogerka, czy jaka to jest tam osoba, nie wiem, ona ma prawo tak, taka być, bo ona, ona ma być prawo jaka tylko chce, natomiast firma, i tak jak już wspomniałem, ją śledzą ludzie dlatego, że im się podoba to, co ona robi, natomiast firma ma bardzo szerokie spektrum odbiorców. To są klienci tej firmy, którzy jej płacą, którzy wymagają czegoś od tej firmy, którzy raz, że zostali w ten sposób zawiedzeni, bo to nie jest, to nie jest styl grupy docelowej Adidasa po prostu. Natomiast druga rzecz, moim zdaniem, to jest seksizm. No tak jak właśnie przed chwilą wyjaśniłem. Na zasadzie analogii, gdzie cycki, tam clickbait, tam każdy kliknie, wykorzystanie kobiety jako produktu, jako formy reklamy czegoś w bardzo taki instrumentalny sposób. Tutaj to samo. Pomimo że to jest feminizm i niby walka o prawa kobiet, to poszerzając to tak mocno, przechodzicie w drugą stronę. Po prostu zaczynacie sprzedawać ten feminizm, zaczynacie sprzedawać ten styl, który miał być formą dla, dla kobiet jakąś tam trzecią falą uniezależnienia się od stereotypów. To sprzedajecie to po prostu jako stereotyp i to jest obrzydliwe. I ja bym chciał to skomentować. Napisałem oczywiście na koniec swojego komentarza, że wiecie, unfollow, łapka w dół i uns. W każdym razie, no, nie podoba mi się to. I o podobną rzecz będę mówił o rasizmie współczesnym, o podejściu do rasizmu, gdzie ludzie, którzy zwalczają rasizm, bardzo często sami są rasizmami. <laughs> Rasizmami. Sami są rasistami. Wyjaśnię wam dlaczego i wyjaśnię wam moje podejście, ten, ten punkt widzenia, który opisuję właściwie, bo tak jak mówiłem, zgadzam się z wieloma punktami widzenia. Bardziej rozważania, do których doszedłem i chciałbym zwrócić uwagę ludzi, tych wszystkich środowisk, które dążą do czegoś takiego. Uważajcie, bo zmierzacie dokładnie w tym samym kierunku, który wcześniej zwalczaliście. To znaczy promujecie seksizm, walcząc o swoje między innymi antyseksistowskie wartości. Zwalczanie seksizmu i zwalczanie wszelkich form traktowania ludzi instrumentalnie z powodu, wiecie, płci, religii, rasy skóry i tak dalej, odbywa się nie poprzez stworzenie innego seksizmu, promocji innego seksizmu, in, innej formy użycia tej dyskryminowanej części społeczeństwa jako instrument do sprzedawania czegoś czy promocji czegoś, tylko poprzez traktowanie wszystkich ludzi w sposób równy, usunięcie procesu dyskryminacji ze swojego mózgu, a nie przeprogramowanie go na inną dyskryminację. To bym chciał, żeby była mądra myśl, mądra lekcja z mojego dzisiejszego odcinka. Będę ją jeszcze rozwijał, kiedy pojawią się w sferze tej takiej, wiecie, komentowanej życia publicznego jakieś sytuacje, które przybliżą pewien temat, stworzą sytuację, w której ludzie będą chcieli mieć jakąś opinię, będą szukali większej liczby jakichś podejść, żeby uzyskać, żeby stworzyć tę swoją opinię. Wtedy się wypowiem jeszcze na temat rasizmu. Na razie zostawiam wam ten dzisiejszy temat do przemyślenia. Zostawcie swoje opinie w komentarzach, jeśli chcecie.
Zostawcie oceny, jeśli chcecie, zostawcie sobie subskrypcję, jeśli chcecie. To jest... Pamiętajcie, o, pamiętajcie, że to jest wasza decyzja i nie, nie róbcie tego dlatego, że ktoś wam każe. To był Knauf Goldband, żydowska gipsowa zaprawa modowo-reklamowo-komentatorsko-tynkarska w twoim internecie. Shalom!